Ostrzegali, że tu będzie brutalnie. Bieszczadzkie asfalty. Obrzydliwie. Punkt numer jeden. Przeżyć. Zasiewanie. Ja nikomu nic nie zrobiłem. Mleko tylko haszczurami zarośniętymi przepotężnie. O, a, ała, ała, pokrzywy. Niedźwiadka? Co? Niedźwiadek? Ale idzie po nogach. O, kurwa. A. O, nie wiem, czy coś nie... O bezdomności uratowała nas pani Maria i jej schabowy. Uwaga, podaję kody na odblokowanie. Pan e, dał nam wodę ze studni. Wątpliwości, czy ja w ogóle będę w stanie dalej jechać. Jaki po... Jestem ultrasem. Jestem ultrasem. Ultrasem jestem. Fekalia sprzed dwóch dni, bomba biologiczna, ale też relikt zwycięstwa. czterystukilometrowe bipsy. Jedno jest pewne, wiem, że nic nie jest pewne. Ani pogoda, ani moja dupa pęknięta na pół. No ale musimy to dzisiaj dojechać. No nie mamy wyboru. Musimy to dzisiaj dojechać. Chociaż jazda rowerem w tym momencie sprawia mi fizyczny ból. Cześć. Jak się jedzie? Żyjecie tam? <laughs> Bacówka. Czynna, nieczynna. Piesio, nie widzę go. Piękny widoczek, piękny widoczek. Spójrzcie, rzućcie okiem. Patrzcie, co tracicie. Ale pięknie. Dobrze, że trochę popadało, bo upał, upał zelżał, nie kurzy, nie pyli. Teraz można jakoś sensownie jechać w deszczu.
A przed nami najcięższy podjazd tej wycieczki. Nie wiem, jak się nazywa i po co się to podjeżdża, ale wiem, że jest siedemset metrów w pionie i chyba jakieś jedenaście kilometrów. dziewięćset metrów przewyższenia na jedenastu kilometrach, będąc precyzyjny. I tu właśnie odzyskaliśmy naszego kolegę z Węgier, który mówi, że miał bardzo złą noc.
Asked me to leave the place in fifteen minutes because I uh,
Jakieś nieprzyjemności z bookingiem.
Nie. Tak się właśnie zastanawiałem, czy pan, czy kolega jedzie, Węgier, czy nie jedzie. Nie jedzie. Generalnie samopoczucie jako tako jest lepsze niż wczoraj rano. Mięśnie ok, bólu pleców, bólu karku nie ma, nie stwierdzono. Najbardziej to mnie bolą ręce, mam zbite po prostu. Już nie wiem, jak mam trzymać kierownicę. No i dziura, dziura w dupie, ale to już z tym nic nie zrobimy, no. Żadnych skurczy mięśni nie miałem. Żadnych cierpnących stóp, nic takiego też nie miałem. No ale też jedziemy sobie takim tempem, no, jakim jedziemy. Ja też pamiętam przecież, wy też powinniście, że na proziaku się zarzekałem za wszelkie możliwe czyny ludowe, że nigdy w życiu w górach po nocy. No i tego się trzymam i bardzo dobrze to wyszło. Podjazd mnie nie zabił, ale zjazd mnie zabije. Jest tysiąc dwieście, tysiąc sto nad poziomem morza, dwanaście stopni, a jestem zgnojony jak szmata. Nie wiem, co to będzie. Zginę, przepadnę na tym zjeździe tutaj na sto procent. To jest koniec, koniec tej, tej relacji. Ja już tu więcej nic nie, nie. Ja pierniczę, nie mam nic na przebranie, żadnych ciuchów. Wszystko poszło paczkomatem. To żegnajcie, moi widzowie, w takim razie. Ale mam tego gnojka za sobą przynajmniej. Teraz mokre. No, wido widoczki, widoczki super, super widoczki. Kurde, no tyle czasu po te widoczki tu jechałem, fajnie, fajnie. Błotko jeszcze, błotka nie było. Dobrze. Koniec podjazdu, tak jest. Mamy to. Ale widoczki. Nic.
Jest mi ciepło, wyschłem. Mogę jechać dalej. Ale to było niebezpieczne. Jak już hipotermia była o włos. Ale jedziemy też. Jeszcze się nie poddajemy. Ale tu jest ładnie. Uff. O. Dawno tak na granicy cierpienia się nie sponiewierałem. Nie wiem, coś tam widzicie? Nawet nie wiem, w którym ja jestem miejscu. Szczerze, nie mam siły już, żeby z wami gadać. Moglibyśmy to urwać w tym momencie i, i tyle by było. Naprawdę. Ale no kurde, taki widok, to mam nic nie powiedzieć. Ja. Zobaczcie. No nie mogę przejść obojętnie. Piesio, ty zostań, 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 piesio. Owiec pilnuj. Do budy, już. Do budy, do budy. O kurka wodna. Te dziesięć, te dziewięć i pół tysiąca po to. O no. Poka to, poka mi to. Dej nacieszyć oko. O no, panowie i panie.
A tu, proszę Państwa, prawdopodobnie Weloczorsztyn się zaczął, albo jeszcze nie. Tak mi to trochę wygląda. Chociaż chyba tak. Co ta knajpeczka? A yeah, Weloczorsztyn. Oh yes, zawsze chciałem tu przyjechać, a nigdy nie miałem okazji. Nie jedziemy całość, jedziemy kawałek, ale to i tak fajnie. Ale to pewnie w taki słoneczny weekend to tutaj jest tłum ludzi. Dzisiaj jest poniedziałek, to tak pustawo. No i pogoda pod psem. Uwaga! Czorsztyn Prestiż, no tutaj nowobogaccy się osiedlają. Warszawka pewnie i inne tematy. Ach. No i życia nie znają. U pani Marii nie byli na agro, to tam co nie wiedzą. No i proszę, dziki kemping też można. Czy ja nie miałem zamknąć mordy już? Wszystko fajnie. Nawet bym powiedział, że trochę zaczynam, może to nie będzie mądre, ale trochę szkoda, że to się kończy. Gdyby nie ta dziura w dupie, to bym śmiał jeszcze mógł pojeździć. To, to zmęczenie chyba dopiero przyjdzie, jak zejdzie ta adrenalina, coś mi się wydaje. Kurde, takie trzy dni, oj, nie polecam. To naprawdę, to nie jest dla mięczaków. Trzeba mieć naprawdę kondycję przepotężną, żeby to dźwignąć. Nawet na te trzy dni. To już nie mówię, jak ktoś jedzie na dwa, albo krócej. Hardcore, to jest po prostu hardcore. Nazywajmy rzecz po imieniu. Ale w szczegółach to sobie omówimy innym razem. Ekwipunek, strategię, taktykę, trasę i ogólnie całą imprezę. Czorsztyn, Zamek Niedzica. Nowy Targ, piętnaście kilometrów. Ale ludzi na rowerach, patrzcie.
Nie chcę już nic mówić. No to badnijcie to. Dawajcie. Jaki sztos. Za mną jeszcze lepiej. Gdzie jo jest? Gdzie jo jest? To jest ten Spisz, a my jesteśmy... Pętla Spiska to się nazywa i kilka osób już non stop powtarzało, że ze Spisza najlepsze widoki na Tatry. I ja się muszę z tym zgodzić. Jest obłęd. Jakie tu są chaty. Jeju, jeju.
Czekam za kolegą Przemkiem. Nie zostawię go. O Jezu, jakie to jest ciężkie. Ciężkie zło. Patrzcie, jak się napawam tym widokiem. Bez kapitalny. Nie pokażę. Tam taka mgła, Tatry. Kurwa, świnia, beka. Kultury trochę. Jesteśmy w, w Tatrach. Wypadałoby się zachować jakoś. Mam nadzieję, że nie czujecie się urażeni, że tyle wulgaryzmów padło tutaj, bo... No ale to nie można, to są emocje, to się... To nie można. Wpikam to. Ja. Potem z wiśni częstuję. <laughs> I wisienki. Final boss. Mm. Ciekawe, czy taka krowa wie, że ma taki widok. Czy nie ogarnia tego. Yeah. Fanfary. Ah. O. O. Wstyd!
Ale co to za życie?
Kliknijcie zapisz.
Właśnie. Nie wiem co to.
Zdjęcie wam zrobię.
Kurwa macie.
Chcecie mieć razem?
Może być.
Oddaję sobie to.
Dobra.
Maciej, zrobisz nam zdjęcie też z tym moim?
Tak, zrobię. Już wam zrobiłem film, wjeżdżacie.
Nie no, my jednak cudzoziemcy to dla nas to jest...
Ja w rok tyle nie robię przecież. A gdzie tu?
Niesamowite.
Trzy dni.
Za jednym zamachem, tak.
No, naprawdę.
Ale spaliście coś trochę.